Cześć, tu Kasia Lenart, Angielski w pracy z humorem. Jestem doktorem filologii angielskiej i pomagam Ci coraz pewniej, coraz poprawniej mówić po angielsku z lekkością i pewnością siebie. Dzisiaj zapraszam Cię do zerknięcia do środka mojego, do środka mojego najnowszego kursu CyberSec English. Jest to kurs hybrydowy. Część materiałów dostajesz przed lekcją i ćwiczysz to w mówieniu na lekcji ze mną na żywo. Kurs jest w stu procentach indywidualny, jest przeznaczony dla specjalistów od cyberbezpieczeństwa i osób, które są zainteresowane wejściem w to pole. E, pokażę Ci dzisiaj materiały, które przygotowałam dla Asi. Asia jest specką od cyberbezpieczeństwa, ma angielski na poziomie mocny B jeden, początkowe B dwa i przygotowuje się do egzaminu CompTIA Security Plus. I właśnie wybrałyśmy razem z Asią, że to na tym egzaminie się skupimy w trakcie naszego kursu. E, zobaczymy kawałek, e, dotyczący, dodam, dodam, wielka, wielkie odsłonięcie. Okay. E, kawałek dotyczący trzech głównych typów, typów kryptografii, algorytmów kryptograficznych. Okay? E, I pokażę Ci, jak wygląda taka struktura lekcji. E, jestem bardzo excited, bo to jest pierwsza lekcja, którą zrobiłam z Asią już jaki, jakiś czas temu i wydaje mi się, że dosyć fajnie wyszła. Więc zaczynamy od fragmentu, e, który jest żywcem wzięty, tutaj zerżnęłam, jest, e, w źródłach, e, przyznane, żywcem wzięty z podręcznika do egzaminu CompTIA Security Plus. Okay. Mamy tu sekcję z tego egzaminu, ta sekcja się nazywa Introduction. Okay. I celem tego kursu nie jest nauczenie Was cyberbezpieczeństwa, bo to już wiecie. Celem jest podpowiedź, które słówka angielskie najczęściej się pojawiają na egzaminie, które są trudne, i nauczyć je tak, żebyś nie miał, nie miała problemów zdając ten egzamin, żebyś rozumiał pytania i po prostu szukał na nie odpowiedzi, a nie zastanawiał się, co to słówko znaczy. Ok, więc podświetliłam słówka na żółto: confidentiality, integrity, non-repudiation. To są słówka, które mogą sprawiać problemy Polakom, zwłaszcza na poziomie B jeden, B dwa. Okay. Słówka wyjaśniam po angielsku i po polsku, na wszelki wypadek. I masz przykłady do nich, więc już widzisz, jak można używać tych słówek też w innych kontekstach, w innych kontekstach cybersecurity, ale też w pracy i w życiu codziennym. Okay? Mamy tutaj taką małą dawkę słówek. Potem ćwiczymy słówka. Macie jedno ćwiczonko, drugie ćwiczonko, na końcu są odpowiedzi. Okay? Później ćwiczymy pod egzamin. Zobacz, to są pytania w formacie egzaminu CompTIA Security Plus. Okay? I pod ten egzamin, używając tej wiedzy i tych słówek, ułożyłam dla Ciebie pytania. Okay? Jakbyś nie był pewien, nie była pewna swoich odpowiedzi, to mamy tutaj prawidłowe odpowiedzi razem z wyjaśnieniem, dlaczego to jest prawidłową odpowiedzią.
I kolejne sekcje wyglądają bardzo podobnie. Okay? Mamy tutaj sekcję o algorytmach symetrycznych, Secret Key Cryptography. Wybrałam słówka, które mogą być problematyczne dla Polaków uczących się angielskiego na tym poziomie. Słówka są wyjaśnione prostym angielskim i po polsku, przećwiczone i materiał jest utrwalony w formacie egzaminu. I tak samo jest w kilku kolejnych sekcjach. Okay. Mamy sekcję drugą o algorytmach asymetrycznych i ćwiczymy do niej słówka i ćwiczymy pod egzamin i mamy odpowiedzi. Mamy hashing algorithms, sekcję trzecią, słówka, słówka, ćwiczymy pod egzamin. Okay. Mamy podsumowanie materiału, który przygotowałam dla Ciebie razem z podpowiedziami, strategiami egzaminacyjnymi. I mamy powtórkę. Powtórkę słownictwa, najtrudniejszy typ ćwiczenia, czyli tłumaczenie i powtórkę pod egzamin. I to wszystko robisz sam, sama w przygotowaniu do e, naszego spotkania na żywo. A na spotkaniu na żywo ćwiczymy to wszystko w mówieniu. Ćwiczymy słówka w kontekście zarówno życia codziennego, zwykłej pracy, jak i cybersecurity. Dyskutujemy, omawiamy case studies, e, rozmawiamy o tych różnych typach algorytmów. Ty już jesteś ekspertem od tego materiału. E, I jakby skupiasz się tylko na angielskim, bo już wszystko wiesz, już wszystkiego się nauczyłeś samodzielnie w domu, przygotowałeś się. E, więc to jest takie zerknięcie. Ja jestem bardzo excited, Asi też się bardzo podobało. E, I mam nadzieję, że również Wam się spodoba. Wszystkie egzaminy są tworzone indywidualnie, wszystkie, Boże, wszystkie materiały są tworzone indywidualnie, lekcje są jeden na jeden. E, a, dwie ważne informacje. Pierwsza ważna informacja, do końca sierpnia możesz ten kurs dostać za pół ceny. Okay. E, kurs trwa sześć tygodni, e, a druga dobra informacja to to, że możesz się zapisać na bezpłatną rozmowę ze mną, na której ustalimy, czy to jest kurs dla Ciebie, czy może jakiś inny format kursu byłby dla Ciebie lepszy, albo może w ogóle nie pasuje Ci mój styl uczenia, też jest takie możliwe. Jest bezpłatne pierwsze spotkanie, próbkę pierwszych materiałów też dostajesz i potem podejmujesz decyzję, czy chcesz kontynuować kurs, czy nie. Więc ja zapraszam serdecznie, wrzucę w opisie link do zapisania się na wstępną konsultację na żywo. Dzięki i do zobaczenia.